Dzień dobry. Tu lekarz. Um, dzisiaj gramy sobie, kurde. Ja chciałbym to tylko... Nie da się przyciszyć. Chyba, chyba coś was boli. Resolution, shadow quality, to, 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 to. High, aha, medium, ultra. Ale halo, ja chcę... Ja chcę music. Mm, nie da się, no dobra. Um, klikniemy już sobie tą. Um, nie nagrywałem nic, nic nie wstawiałem, bo tak naprawdę nie wiedziałem w ogóle, co wstawić. A jak już coś nagrałem, to później się rozmyślałem. Ja dosłownie cztery filmy nagrałem wcześniej, ale po prostu pomyślałem, że one są zbyt... Ała. Zbyt ten... nieciekawe, także ich nawet nie, nie wrzucałem. Także wow, pierwszy filmik z nie Team Fortressa albo nie z jakiegoś taniego horrorka. Właściwie to to było darmowe, ale nie będę się odzywał. Jezus Maria, i to tak ma zostać? Przecież to... To boli. To boli dla widoku. To. Ja spadłem przez to tutaj? Dobra. Dla jasności, nigdy wcześniej nie grałem w gry backroomsowe. Także nie wiem, co się dzieje. Ja wiem tylko, że ten level nazywa się po prostu Lobby. I to jest ten pierwszy level całego backroomsa. No dobra, no. Chyba będę się trzymał lewej strony, tak jak... Nieważne, tam jest ciemno. Y! Ja tam coś widziałem. I ja chyba nie chcę tego spotkać. Także przejdziemy sobie tędy. Gwarantuję, że będę się darł, jak zobaczę jumpscare'a. Tam inaczej światło świeci. Tutaj inaczej światło świeci. Nieważne. A tu coś jest, jakaś linka. To prowadzi gdzieś. Żeby to mi miało pokazać ścianę. Nie.
Gdzieś tutaj coś mogę zrobić? Tędy chyba wchodzić nie chcę. To idziemy ten... Nie, czele. Nie, to pokazuje, że tu. Ale tu w ścianie niczego nie ma. A jak tu wejdę? Coś czuję, że jak tam wejdę, to umrę. Dobra, idziemy tędy. Chociaż czuję, że to się może źle kończyć. Okej. To już jest coś innego. Krzesło. Mhm. Ciekawe. Ciekawostka. Nic nie ma. Nie, myślałem, że coś słyszę. Dobra. E, chyba się przejdziemy tędy po prostu. Bo, bo tutaj niczego nie ma dosłownie. No nie. Więc musimy stąd raczej wyjść. Dosłownie jak film. Bo wydawało mi się, że coś słyszałem. Ale to oznacza, że co, że my w pułapce tu jesteśmy? Tu niczego nie ma? Nie no, tak, taka miejscówka i tu niczego nie ma? Dziwne. Dobra, przejdę się tędy. Hmm. Dopóki nie ma żadnego bossu, żadnego tego potworka, ja jestem zadowolony. O ci, o, tu jest inny level. O, jesteśmy na innym levelu. Super. Dyrektory. Ciekawie. Dobra, idziemy gdzie indziej. Fajnie. Bo tu nie mogę biegać. No tak, nie biegać po schodach.
Ej, bo tu się coraz ciemniej robi. Dobra, jest okej, jest okej. Wiem po schodach. Nie mam nóg, oczywiście. Is that pool room? Są dwa wybory. Mogę iść tu, ale mogę iść też tam. Tego nie mogę pootwierać, nie? Nie. Okej. To jest ciemno, ja nie lubię ciemności. Dobra, jesteśmy w jakimś domku. Czy ta gra ma koniec? Nic tu nie ma. O, pool roomsy chyba. O, światło mryga. Chodzę po wodzie. Galeria. A o tym nie słyszałem. Jezus Maria, się przestraszyłem. Co to jest? Jakaś rzeźba. A to są jakieś zwidy. Jezus Maria, to tak chrapie. Wiem, że coś za mną idzie. Dobra, idziemy dalej. Ej, bo ja coś słyszę. Ty, winda. No. O lol.
Ło! Co się stało? Basen. Yo. Jestem w basenie. Idziemy tędy. Właściwie to biegniemy. Nie wiem, czy jak biegnę, to czy ktoś mnie słyszy? Ale jakiś progres jest. Trzy miejsca zwiedziliśmy. Którędy by tu iść, nie? Tam jest światło, tu też jest światło. Idziemy tędy. Ale bo ja mogę zoomować w ogóle. Ja mogę kamerą zoomować, dopiero teraz się o tym dowiedziałem. Coś czuję, że to... Coś tam jest? Nie. No tutaj tym bardziej niczego nie ma. Tam jest jakieś przejście. Dobra, idziemy do tego przejścia, no co mamy zrobić? Licząc, że tutaj coś będzie. Oczywiście, że tu nic nie ma. Zmarnowałem czas. Eee, trzeba się wrócić w takim razie. Tam nic nie ma raczej, nie? Gdzie będzie jakiś przeciwnik? Ja chcę przeciwnika. E, nie wiem, na początku gry chyba widzieliśmy przeciwnika. On był tak przez milisekundę. Ale nie chciałem się do niego tulić. Dali, idź pan. Ja szybciej w basenie chodzę. Dobra. Mm, o! Już jest ciekawiej. O! Co to jest? To jest jakaś loża. Dobra. Dzwonią mi na nagrywkach, no nie mogę.
Tu, tu coś musi być. Tu coś musi być, to jest niemożliwe, że tu nic nie ma. Chyba jest winda. O! Chyba, chyba winda jest znacznikiem tego, że idziemy dobrze. Nie wiem absolutnie. Nie czytałem nic o tej gierce, jestem tu świeżo. Gdzie nas wywiozło? Mhm. Czerwono. Dobra. Dziwny, dziwny level. Eee, zajęte. To ja poproszę jeszcze raz. No, dziękuję. Jakiś dzieciak przyszedł i mi krzesło podstawiał. Co za... Um, we're back in the business. Um, jakby... My stąd chyba przyszliśmy. I am not sure. Coś tu jest. Tu, tu można kucać? Tu można kucać! Ja dopiero teraz to zauważyłem. What is this?
Na górze jakaś chatka jest. Nie ma. Yo! Cyrki. Może, bo nie za bardzo wiem, co tutaj gadać o tej gierce, to może wam powiem tak. E, mam w planach nagranie fajnego filmiku z gotowania. Jakby myślę, żeby się już przełożyć powoli, znaczy nadal będę gotował jakieś takie, wiecie, śmieszne rzeczy, ale myślę, żeby się też przełożyć z tego gotowania takiego dla beki, dla, żeby naprawdę coś gotować. Coś takiego fajnego gotować, jakieś poradniki normalne, bo wiele fajnych rzeczy wyłapałem z przepisów i chciałbym to sam zrobić. I, i ja to będę robił też pierwszy raz wtedy, także yy, mój błąd będzie e, dosyć częsty prawdopodobnie. E, ja nie wiem, gdzie ja jestem aktualnie, nie? To jest jakiś labirynt śmieszny. Tam niczego nie ma, bo tam stamtąd przyszedłem. Też niczego nie ma. To jest, to jest cień, nie? Tu. Idziemy zobaczyć tutaj. Żadnego bossa, żadnego potwora jeszcze nie widziałem. Ty, patrz, jest wyjście. Dobra, zamykaj się, już. Dobra, zamknęło się, jesteś bezpieczni w windzie. Jedziemy dalej. Jestem ciekawy, gdzie nas teraz wypierdoli. Znaczy, wyrzuci, no. Przepraszam bardzo. Excuse me my French. Eee, eee, where the fuck am I? O kurwa, się przestraszyłem. Jezus Maria. Nie jestem przyzwyczajony do, do gier horror. Ja pitole, aż mi, ale mi klata podskoczyła. O panie, nie strasz. Biegnij, chłopcze, biegnij.
O, żebym się przestraszył. O Boże, nie, ja nie mam serca do horroru. Nie mam serca do horroru. Po prostu zbyt straszne są dla mnie. Gdzie jestem? No co to jest? No co, co to jest za winda? Jezus Maria, no gdzie mnie wywaliło? Jakąś Alaskę. Może Pingu znajdziemy. Czerwone światło zawsze oznacza coś dobrego przecież, nie? Może lepiej tu nawet nie będę wchodził. Się posram ze strachu jeszcze. Jezus Maria, te wszystkie deski mnie tak przerażają. Dobra, wyjdziemy, to najwyżej umrę. Nic nie ma, wychodzimy. A bo są trzy domy. Dobra, trzeba, trzeba każdego zobaczyć. Hmm, co my tu mamy? O, butki by mi się przydały, plecak by mi się przydał. Oczywiście po co mi, po co mi to? Przecież można paradować na golasa. Co to jest? Men, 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 men. Women, women, women. Czym się to różni? A że kobiety niższe są? Okej, to by się zgadzało. Aha. O lol, chłop ma w domu windę. Idziemy dalej. Speedrun, speedrun. No, speedrun jak cholera. Dobra, osta ostatnia winda, ostatnia winda. I kończymy tą zawieruchę. What? Kurwa. To chyba miała być ostatnia winda. Ja pierdolę. Ej. <laughs> Ej, what the hell? Przeszedłem. Ale ja to szybko <laughs> przeszedłem, halo. To niezła winda ostatnia. A myślałem, że to ma pięćset ileś, kurna, tych poziomów. <laughs> Ja pierdolę. Ja to pierwszy raz gram, nie? Tak chciałbym tylko zaznaczyć. The Complex Found Footage. Ja pitole, przeszedłem grę. Pier pierwszy raz przeszedłem grę tak szybko, nie?
To nieźle. Dobra, także dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Yy, wpadną jakieś filmiki niedługo. Mam nadzieję, że z gotowania. No teraz wakacje już są. Ym, będę pra- będę chodził do roboty, także też nie wiem, jak będą te filmiki wychodzić, ale na pewno będą. Mm, mm, no z gotowania na pewno wyjdzie. Kilka. Ym, a z, z grania nie wiem jeszcze, jak będzie. Na pewno będę starał się z dwadzieścia filmów wstawić w te wakacje. Tak z dziesięć na miesiąc bym chciał. Także no, y, dziękuję, że siedzieliście tu ze mną. Y, a ja y, przemiło żegnam. Do zobaczenia następnym razem.